Synku, chciał czy nie chciał, dzisiaj idziesz ze mną. Ale tato, gdzie ja mam z tobą iść? Na polowanie. Na jakie polowanie znów? O czym ty mówisz? Na polowanie smerfów, a czego? No tato, przecież nigdy nie złapałeś smerfa. Myślisz, że tym razem ci się uda? A poza tym mi się nie chce. Idziesz ze mną bez dyskusji. No dobrze, dobrze. Już idę, idę. Miau. Dobrze, Gargamelku, zrobiłeś. Wiem, Klakier. Idziemy. Szybciej! Miau. O, tato, zobacz. Co to jest za domek? To jest domek Minnie. Ona kiedyś zawołała policję, jak u niej byłem. I kiedyś mnie też głowa bolała, to mi dała taką tabletkę. W sumie była bardzo miła wtedy. Ale raz, tak jak powiedziałem, zawołała policję. Od tamtej pory jej nie lubię. Ależ tato, zobacz, tu są drzwi otwarte. Może wejdziemy i znajdziemy coś fajnego w tym domku. Synku, powiedziałem tobie ostatni raz, ona zawsze dzwoni po tę policję, wiesz? No dobrze, tato, może na chwilkę. A mi się chce tak poza tym siusiu. Ja bym poszedł do toalety. Co ty wygadujesz? Mogłeś zrobić w domu, siusiu. No na chwilkę tylko wskoczę i już zaraz wychodzę, okej? Tylko się pospiesz, tylko się pospiesz. Tak, tak, będę zaraz z powrotem. Mam nadzieję, że zaraz wyjdzie. Ileż tu będę jeszcze czekał? Synku, wychodź już! Mam nadzieję, że Minnie zaraz nie wróci, bo będzie bardzo zdenerwowana. Nie. No gdzie ty jesteś? Wychodź już! Wychodź! Klakier. Miau. Co robimy? Wchodzimy. Wchodzimy? No dobra, wchodzimy. Gdzie jesteś? Wychodź! Gdzie on jest? Synku, wchodź już, bo zaraz przyjdzie Minnie i zawoła znów policję. Miau. Cicho, Klakier, cicho. Poczekamy tutaj. Poczekamy tutaj. O, kuchnia. Lodówka. Same pyszności. Tato, chodź, zobaczysz, w lodówce same pyszności. A przecież na pewno jesteś głodny, tak jak i ja. Od czego tu zacząć? Od czego tu zacząć? Co ty tutaj robisz, synku, w tej kuchni? Zamykaj lodówkę i uciekamy stąd. Ja nie chcę, żeby Minnie zadzwoniła na tą policję. Oj, tato, już nie przesadzaj. Nikogo tutaj nie ma. Zjedzmy coś i idźmy stąd. No dobrze, ale szybko. Daj mi jakąś truskawkę albo banany. Daj mi banana. No już ci podaję. Nie bądź taki zdenerwowany. Pi, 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 pi. No daj mi tego banana. Co to tutaj jest? Ktoś jest w moim domku? No daj, zjadaj szybko tego banana i wychodzimy stąd. Mi się wydaje, że to chyba Gargamel jest. Tak jakby po głosie. Wydaje mi się, że to Gargamel. Szybko muszę zadzwonić po policję.
Co się dzieje, Minnie? Przepraszam bardzo, że dzwoniłam, ale Gargamel jest w moim domku. Bez mojej wiedzy wszedł i coś tam robi. Nie wiem, czy on coś chce ukraść, czy coś popsuć. Dobrze, nie ma sprawy, zajmę się tym. Gargamelu, jesteś otoczony! Wychodź z tego domku, bo inaczej pójdziesz do więzienia.
He? Co to było? To chyba policja jest. Mówiłem ci, synku. Nie, wszystko przez ciebie. Teraz zamkną nas w więzieniu. Mnie nie zamkną. Ja jestem jeszcze dzieckiem. Nienawidzę ciebie. Wychodzimy. Musimy się poddać. Tato, nie przesadzaj. To tylko policja.
Panie policjancie, to taki był dziwny przypadek. Czemu pan wchodzi do domku Minnie bez pytania, bez pozwolenia? No bo mój syn chciał na toaletę, siusiu chciał zrobić. Tak, to prawda, chciałem siusiu. No ale to nie znaczy, że trzeba wchodzić do obcego domku.
No właśnie, czemu tam wszedłeś?
A czemu pan tam wszedł? Po prostu wszedłem za moim synkiem.
Nieprawda, on chciał jeść z lodówki banany. Pan chciał jeść z lodówki banany?
No tak jak już otworzyłem lodówkę, to znaczy mój syn otworzył lodówkę i zobaczyliśmy banany, to przecież ja jestem głodny. Miau, klakier też.
Nie wiem, co z wami zrobić, ale zapytam się Minnie. Minnie!
No tak?
Minnie, oni byli przypadkowo w twoim domku, tak jak mówią. Nie wiem, czy to prawda, czy nieprawda, ale jak chcesz, zamknę ich w więzieniu, jak nie, to ich wypuścimy.
Gargamelku?
Minnie, przepraszam bardzo, to już się nie powtórzy. Już więcej nie będę wchodził do twojego domku. Gargamelku, wiesz co, dzisiaj mam w sumie dobry humor, to ci pozwolę odejść. Ach, no to masz szczęście, Gargamelku. Liczę do trzech i ciebie nie ma.
No, szybciej, klakier, szybciej.
A ty, chłopcze, też idź stąd. No dobrze, już sobie pójdę. Jakoś dziwni wszyscy jesteście.
O, dziękuję, panie policjancie, że przyjechałeś tak szybko.
Dla ciebie zawsze, Minnie. Dla ciebie zawsze. Och, ten Gargamel, ten Gargamel.